Warta. Pora ruszać.
Przyjęłam w drodze.
Dobra, Laswell, jesteśmy na miejscu.
Przyjęłam, John. Co widzisz?
Al-Qatala ładuje towar na barkę.
To wasz cel. Dowiedzcie się, z kim pracują.
Tak jest. Strażnicy na obszarze.
Tak, Al-Qatala jest wszędzie dookoła.
Musicie ich zdjąć, żeby wejść na barkę. Bierzcie się do pracy. Bez odbioru.
Dobra, rozdzielmy się. Ja wyjdę z wody, ty oczyść doki. Tylko cicho. Spotkanie przy barce.
Tak. Na twój znak.
Dobra. Powiem tak, jeszcze zaraz sobie tutaj zobaczymy. To powiem tak, na starcie jak tutaj leci stream, to od razu nagrywam wszystko, będę szykował na odcinki, więc na pewno od jutra pojawi się, jakby ktoś nie widział, od jutra będą wlatywać odcinki z Modern Warfare. Sobota, niedziela 13:30 będą udostępnione, a od poniedziałku do piątku wracam do tej standardowej godziny, czyli od 15:30 już z powrotem będą. Bo nie wiem, może przez ten, nie przez algorytma, tylko przez to, że już dawno nie ma okresu tego wakacyjnego i tak jak udostępniałem o 13:30 odcinki, to większość osób, więcej osób, że tak powiem, oglądała odcinki, które wrzucałem, a teraz, że no, są zabiegani trochę szkoła i tak dalej, plus jeszcze praca, co niektórzy, bo nie wszyscy chodzą do szkoły, wiadomo, <clears throat> zakończyli swoją edukację, może tam jeszcze studia, no ale no mniejsza. Tak czy siak, odcinki wracają od 15:30, od poniedziałku do piątku. Na weekend mogę tam wcześniej, czyli 13:30. Teraz póki to jest, to odcinki lecą z Modern Warfare, a później, tak jak mamy na początku grudnia, tam pewnie jeszcze będą odcinki wlatywać z Warzona, z Multika, czy tam czegoś innego, ale na razie skupiam się na Modern Warfare, a jakoś przed grudniem z Need for Speeda. Tego Need for Speeda Unbound będzie wrzucane, więc dobra, gramy dalej.
Jeszcze jeden na molo. Załatw go.
On go już zdjął. Okay.
Każdy żywy terrorysta oznacza kłopoty. Zawijajmy cicho. Dotrzyjmy do barki. Załatwmy to.
Mam jednego w doku.
Zajmij się tym i wracaj pod wodę.
Jestem na powierzchni.
A, czyli można to.
Dwóch załatwione.
Dobra robota, Gaz.
Okej.
Kapitanie, mam broń.
Całkiem spoko.
Tylko nie szalej.
Dobra.
Mają łódź patrolową w porcie. Nie daj się wykryć.
Jest ta łódź. Polecimy może tędy. Kurde, nie wiem, czy mnie widział, czy nie. Będziemy ten.
Jednego
Tak trzymać.
i kolejne.
Dobra robota.
Szlak.
Warta 1 do Bravo. Jak sytuacja?
Docieramy do barki. Alcatala idzie pod wodę.
Dostańcie się tam jak najszybciej. Możemy mieć mało czasu, John.
Wypłynęli? Dobra, płyńcie.
Świetnie, Gaz.
A my.
Alcatala ma drugą łódź.
No, nie pykło, nie?
Zajmij się nią.
Chciałem inaczej, ale... Chociaż zobaczmy to. To ma tyle samo. Dobra, chociaż ammo pozbieram. Aha. Okej. Ten to powinien mieć.
Dobra. Tam są. Patrzymy z tym.
Gaz, trzeba się zająć łodzią patrolową. Załatw ją.
Jak się wstrzymuje tutaj
Alcatala zdjęty.
Tak trzymać.
powietrze przy strzelaniu, żeby nie rzucało za bardzo. Okej. Zobaczymy inaczej.
Wszystko gra.
Doskonale, szefie.
Zauważyli cię. Gaz, ta łódź może być problemem.
Dobra, to raczej do pistoletu. To jest, ile on ma?
Świetnie, Gaz. Gaz, trzeba się zająć łodzią patrolową.
Patrolową. Tam jest kolejna?
Gaz, ta łódź może być problemem.
Czyli kolejna jakaś jest. Dobra. Teraz to ogarniemy. 8.
Jednego mniej.
To jeszcze nie koniec.
Dobra.
Gaz, jestem przy barce.
Teraz tam się cofnąć. Okej.
Chodź tu jak najszybciej, ale nie kozacz.
Czyli zrobiliśmy praktycznie więcej roboty <laughs> naokoło. Dobra. To jest Price.
Jestem tu, sierżancie.
Dobra, weźmiemy to.
Brama zamknięta. Za mną. Laswell, zaraz wejdziemy na barkę.
Tak jest, informujcie po wszystkim.
Ty, cisza. Słuchaj. Hiszpański.
Tak to brzmi.
Gotowy?
Na twój znak.
No. Dobra. Tam jest ktoś chyba.
Spójrz na to. Las Almas. Meksykański kartel.
Co oni tu robią do diabła?
Laswell, Iran wykorzystuje do transportu kartel.
Rzuć jakąś nazwą, John.
Las Almas.
Hasan pracuje z narkos.
Czekaj.
Dobra.
Na barce wszyscy są z kartelu.
Ole mnie wystraszył.
Więcej ludzi kartelu. Jest czysto. Jego telefon.
Znajdź go.
Okej.
Kartel spotyka się z Al-Qatalą.
Laswell, znajdź Kafe Gracht. Coś tam się szykuje.
Kiedy?
Za godzinę. Brawo 6 do warty 1. Jestem w kawiarni. Przy stoliku na godzinie 4 siedzą członek kartelu i Iran.
Uroczo. Co kombinują?
Finalizują transakcję.
Elektronicznie.
Zgadza się.
Płacą za coś kartelowi.
Zobaczmy za co.
Ochrona?
Kilku.
Zajmę się nimi.
Zostaw coś innym.
Przyjąłem. Idę do ciebie.
Strzykawka.
Z trucizną?
Nieśmiercionośną. Wyłączę ich z akcji.
Środki CIA.
Witaj w moim świecie. Wstrzyknij to ochroniarzom, a zgarniemy gościa z kartelu.
A ty?
Zgarnę was. Daj znać.
Przyjąłem.
Okej.
06, raport.
Gadają o terminach.
Kiedy ruszają?
Dziś w nocy.
Obserwuj ich. Musimy wiedzieć, co to za ładunek i dokąd zmierza.
Tak jest.
Dobra.
Czekaj. Dwóch ochroniarzy kartelu na końcu mostu.
Widzę cel.
Trzymaj broń w ukryciu.
No dobra.
Zobaczmy, czy się rozdzielą.
Jeden odchodzi.
Idzie w moim kierunku.
Pójdę jego śladem.
Zdejmę tego na mostku.
Ruszam.
Dobra. Zejdziemy tak.
O, spokojnie, stary. O jednego za dużo, co? Ochroniarz zdjęty, most czysty.
Świetna robota.
Myślałem, że go jakoś zabiję, ale dobra.
Zbiórka przy mnie.
Dobra.
Warta 1.
Tamten jest tam.
Ładunek to człowiek. Jeden VIP w drodze do USA.
John, kto to jest?
Major Hasan Zajani.
Chryste, to znaczy, że jest w Meksyku.
Czyli mamy czas, żeby go powstrzymać.
Musimy dorwać naszego kumpla z kartelu i go przycisnąć.
Jeśli Hasan dostarczy rakietę do Stanów, będą trupy.
Co robimy? Ma przy sobie ochroniarzy.
Nie przeprowadziliśmy zwiadu. Musi mieć więcej niż kilku.
Nie ma czasu na dokładny zwiad, John. Musimy odwrócić ich uwagę.
Mam coś. Spotkamy się przy kawiarni. Gaz.
Dobra. To gdzie mam iść? Tam. Okej.
Gaz, jesteś za blisko VIP-a.
To jest ten...
Odsuń się. Weź to.
Co to ma do cholery być?
Granat wabik. Zadziała. Wróć do Laswell i zacznijmy imprezę.
To dziwne, że chłop się nie skumał, no ale dobra.
Na końcu alejki. Kiedy wybuchnie panika, wtedy kartel go przeniesie.
A ja zajmę się tym dalej.
Na twój znak, Gaz.
No dobra.
Gaz, idź na koniec alejki.
Dobra, myślałem, że tam mam coś zrobić, ale dobra.
Robi się właśnie za trzy.
Gaz, nadchodzą ochroniarze. Ja wezmę jednego, ty drugiego.
Tak jest.
Teraz, sierżancie.
Prosto w oko, mimo że nie celowałem.
Ochroniarze zdjęci. Idę do pana, kapitanie.
Pośpiesz się.
Załatwię ewakuację.
Spotkamy się na moście.
Wchodzę. Stul pysk. Chodź za mną. Gaz, osłaniaj.
A to tam.
Tak jest.
Warta 1, paczka zabezpieczona. Idę do ciebie.
Przyjęłam.
Kartel za nami!
Warta 1, strzelają do nas. Trzech wrogów na południu.
Zrozumiałam, zbliżam się. Policja też jest w drodze. Będzie tu za 3 minuty.
Czysto.
Gaz, dawaj strzykawkę.
Nie! Kurde, czwórka. Czemu to jest podpisane czwórką?
Zrobi się godzina 3.
Dobra, robimy. Teraz przynajmniej wiemy, o co chodzi. Czemu to czwórką podpisane?
Gaz, nadchodzą ochroniarze. Ja wezmę jednego, ty drugiego.
Ochroniarze zdjęci. Idę do pana, kapitanie.
Pośpiesz się.
Załatwię ewakuację.
Spotkamy się na moście.
Wchodzę. Stul pysk, chodź za mną.
Dobra, teraz widać, co się stało.
Warta 1, paczka zabezpieczona. Idę do ciebie.
Przyjęłam.
Kartel za nami!
Aż tak? Szybko strasznie strzelałem, kur... Dobra. To nie chowam teraz broni.
Zrobi się godzina 3.
Już z tym.
Gaz, nadchodzą ochroniarze. Ja wezmę jednego, ty drugiego.
Ochroniarze zdjęci. Idę do pana, kapitanie.
Stul pysk, chodź za mną. Warta 1, paczka zabezpieczona. Idę do ciebie.
Przyjęłam.
Kartel za nami!
Słoniaj, sierżancie. Warta 1, strzelają do nas.
No ile?
Trzech wrogów.
Co jest się dzieje? Jest na <laughs> małym poziomie. Albo te bronie są jakieś dziwne. Już trzeci raz się walnąłem.
Zrobi się godzina 3.
Gaz, nadchodzą ochroniarze. Ja wezmę jednego, ty drugiego.
Ochroniarze zdjęci. Idę do pana, kapitanie.
Wchodzę. Stul pysk, chodź za mną. Warta 1, paczka zabezpieczona. Idę do ciebie.
Przyjęłam.
Kartel za nami!
Dostałem 3 strzały. 3. Coś jest nie tak chyba, nie? <laughs>
Zrobi się godzina 3.
Gaz, nadchodzą ochroniarze. Ja wezmę jednego, ty drugiego.
Ochroniarze zdjęci. Idę do pana, kapitanie.
I jeden też zdjęty.
Pośpiesz się.
Załatwię ewakuację.
Wchodzę. Stul pysk, chodź za mną. Warta 1, paczka zabezpieczona. Idę do ciebie.
Przyjęłam.
Kartel za nami!
Osłaniaj, sierżancie. Warta 1, strzelają do nas. Trzech wrogów na południu.
Już, już, już.
Zrozumiałam, zbliżam się. Policja też jest w drodze. Będzie tu za 3 minuty.
Czysto.
Gaz, dawaj strzykawkę.
Jak ja mu to wcisnąć?
Dupa w troki, sierżancie.
Nie chcę go zabić zaraz.
Działaj, gaz.
Serio?
Podnieśmy go.
Dziwne przypisanie, no ale dobra.
Warta? Pora ruszać.
Przyjęłam w drodze.
To jest trochę nie halo ten quest, tak?
Pakuj go.
To jest spoko misja, ale
Wzajemnie.
Musimy wiedzieć, gdzie wiozą Hasana i go.
Ale tak nie <laughs> bardzo.
Wybudzimy go i pogadamy. Skąd pewność, że coś powie?
Potrafię być przekonująca. Pułkowniku Vargas.
Dyrektor Laswell. Myślałem, że jesteśmy na ty. Sprawa musi być poważna.
Otóż to, potrzebuję pomocy, Alejandro.
O co chodzi?
Kartel Las Almas przemyca przez granicę irańskiego terrorystę.
Laswell, terroryści nie przekraczają południowej.
My to wiemy, to wiemy, oni to wiedzą i właśnie dlatego to zrobią. Musimy ich powstrzymać.
Kto jest moim celem?
Major Hasan Zajani.
Zrozumiałem. Kiedy?
Dziś w nocy. Podpięłam się do drona. Mam wszystko na widoku. Masz ruch w okolicy, Alejandro.
Migranci są w wodzie. Patrol graniczny w akcji.
Kartel używa migrantów do dywersji. Nawet teraz mogą szmuglować Hasana.
Przyjąłem. A gdzie jest FBI?
Będą za około godzinę. Teraz mamy tylko was.
Czekaj. Rodolfo, migranci to tylko dywersja. Nasz cel się przemieszcza.
Prawdopodobnie przekroczyli rzekę w łodzi. Trzeba ją znaleźć.
Orale, robi się warta.
Alejandro, Hasan nie może przekroczyć granicy.
Zrozumiano, bez odbioru.
Jak mu się uda, to w Stanach nie mamy żadnej władzy.
Sprawmy, by do tego nie doszło.
Patrz, pułkowniku, tam, na północy.
To ich łódź. Stań tu. Skończę. Kartel szybko przemieszcza Hasana.
Możemy ich złapać, nim przekroczą granicę.
Przyjąłem. Mur jest
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, You're everywhere. I'm your demon, never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.